Sett min grinda in the kitchen, in the car. Got me in the club by the bar. Testa se alla de sakerna jag har. Jag vill ha en, två och mer. Rulla med min liga och vi är bara några. Du ser att det går bra, hur är det ens en fråga? Om du måste fråga då är du inte min vän. Du vet jag vet att du ser. Finns ingen annan människa än mig som jag lovat. Lever upp till alla tankarna jag har målat. Svär om jag var tvungen hade gjort det igen. Svär det är lite kul ändå. De sa vi ride or die, så hur lever de då?
Witamy Państwa serdecznie i zapraszamy na transmisję meczu, który już za chwilę rozpocznie się na naszej antenie. Ten mecz będziemy dziś komentować w duecie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nic dziwnego, że tak wielu kibiców nie mogło się doczekać dzisiejszego meczu. Obie drużyny są niemal gwarantem niezapomnianych wrażeń. Nie mogę się doczekać, co dziś pokażą obie drużyny.
Cóż, do końca sezonu pozostały już tylko 3 mecze i wszystko wskazuje na to, że kolejne rozgrywki rozpoczną w niższej lidze. Trudno się dziwić, bo na razie nic wielkiego na boisku nie pokazali. Dziś muszą sięgnąć po 3 punkty, by myśleć poważnie o utrzymaniu. Może się przebudzą, może pokażą, że tylko pod presją potrafią się zmobilizować.
Piłka dla drużyny przeciwnej. Próba strzału. No to teraz strzał z gatunku do zapomnienia, Jacku.
Tak, można było tu uderzyć lepiej albo choćby to rozegrać.
I teraz wojskowi tracą piłkę. Dobra okazja na bramkę. Gol! Brawo! Proszę spojrzeć, jak świętują tę szybko zdobytą bramkę. Prowadzą zatem 1-0. Bez trudu radzi sobie z rywalem. Ależ bomba! Ale bardzo, bardzo pewna interwencja bramkarza. Bez problemu. Nie udało im się utrzymać posiadania piłki. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. I mamy złą wiadomość. Faul zostaje w cudzysłowie nagrodzony żółtą kartką. No tak, dopiero zaczęliśmy granie, a już trzeba uważać przez resztę meczu.
To rzeczywiście kiepsko wróży na kolejne minuty i akcje. Teraz wystarczy jeden błąd, a zespół zostanie osłabiony.
Piłka opuszcza boisko. Będzie wznowienie od bramki. Nie wyglądało to najlepiej. Wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Można się było tego spodziewać. Najpierw usłyszał upomnienie, a teraz zobaczył żółtą kartkę. Wszystko jasne jak słońce.
Sędzia wie, co robi, a zawodnik nie ma co się skarżyć. Przecież nagrabił sobie już wcześniej.
Podanie przejęte. Co dalej? Mogło być teraz niebezpiecznie, ale obrona nie pozwala na to dośrodkowanie. Legioniści oddają piłkę. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Dobre przerwanie akcji rywala. Nic z tego. Chorągiewka uniesiona. Offside.
Słusznie odgwizdany spalony. Niestety próba powrotu na pozycję nieudana. To podanie trochę za wcześnie. Zabrakło chyba cierpliwości.
Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. I spalony. Sędzia dobrze to teraz odgwizduje. Świetne wejście. Piłka odebrana. Zbyt mocno. Oj, szkoda tego podania. Oj, błąd. Bramkarz nie może tak oddawać piłki. Pekhart holuje piłkę. Widać, że czuje się z nią pewnie. Jest próba strzału. Nie taka zła próba wyrównania. Tym razem niecelna, ale ważne, że próbują.
Nie kapitulują i usiłują nawiązać walkę. To pochwala.
Dobry odbiór piłki, ale w aut. O, i to był książkowy odbiór piłki.
Mądre przeniesienie gry na drugą flankę. Piłka posłana na dalszy słupek. Odbija, chwilowo gasi pożar. Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? Uwaga! Nie może tego zmarnować! Jest! Brawo! Mamy remis! Nie poddali się piłkarze z Łazienkowskiej. Powalczyli! Teraz zbierają tego owoce. I mamy remis. 1-1. Gra puszczona. Zastosowana korzyść w tej sytuacji. Teraz okazja. Są koledzy. Można wyprowadzić kontrę. Nie, to zdecydowanie nie była przepisowa interwencja. Nie wiem, czy zawodnik zapomniał, że ma już kartkę? No i po raz drugi trafia do notesu. Sędzia bez wahania wyciąga kartkę, a to oznacza, że nie dogra tego meczu do końca.
Nie rozumiem tego, Tomku. Wie, że każdym faulem może osłabić swoją drużynę, a mimo to tak ryzykuje.
Dobre, prostopadłe zagranie piłki. Sędzia wskazuje po tym zagraniu na punkt oddalony od bramki o 11 metrów. Będzie więc szansa na objęcie prowadzenia. Mogą ponownie wyjść na prowadzenie. I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Popatrzmy raz jeszcze na tę interwencję. Zupełnie nie w tę stronę. Piłka bez problemu wpada do bramki. Ktoś tu kogoś nie wyczuł, a ktoś bezlitośnie to wykorzystał.
Wspaniały popis umiejętności. Ale tak bronić nie można. Ależ bomba! Nie ma gola! Nad poprzeczką! O centymetry dosłownie. Mamy przechwyt. Piłka poza boiskiem. Out dla Legii. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Wyglądało to nieźle, ale jednak nie tym razem. Strata piłki i szansy. Na pewno był faul, ale czy na czerwoną kartkę? Zobaczmy.
Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Wyszedł sam na sam, uwaga! Kompletnie wyprowadzili tu bramkarza w pole. Pewnie trafia do pustej bramki.
Warto chyba zauważyć, że obrona mogła w tej akcji zachować się lepiej. Zabrakło jednak asekuracji i w efekcie mamy gol.
Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Obrona, ale piłka w grze. Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia. Mamy tę bramkę jeszcze raz. Wydaje mi się, że defensywa mogła tu zrobić więcej, żeby uchronić zespół przed stratą bramki.
Obecny wynik 4-1. No i po ataku zagrożenie minęło.
No nie, przecież to jest nieprzepisowe zatrzymanie tak obiecującego ataku. Kartka za to zagranie nie będzie dla mnie żadnym zaskoczeniem. Ładne teraz podanie. Bez zagrożenia jednak, bo defensywa bezbłędnie przejrzała tę intencję. Nie ma gwizdka, sędzia stosuje korzyść. Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. To musi być bramka! Proszę, mocne uderzenie. Zamysł był dobry, zabrakło trochę precyzji wykonania. Aut dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji. Niedokładnie, przejmują piłkę. Ostre, twarde, skuteczne wejście. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Ostry faul na drugą żółtą kartkę. Czy sędzia się zlituje? Czy strzeli? Jest! Kolejna bramka! Powiększają przewagę do 4 goli.